Jak często zdarza się wam, mówię w cudzysłowie, dzielić polskie M M A na after party? Dogadywać biznesy, dogadywać różne rzeczy.
Czy ja na after party w ogóle nie bywam, nawet na strajfie, <laughs> więc...
Wiesz, mówię takie after party, dobrze wiemy, jak to wygląda.
Ja tak naprawdę nie...
Dam Pawełkowi pierwszy tego, bo jestem początkorem, prekursorem tych na afterze.
Tak, ale ja zawsze na afterze się, co się fajnie bawiło i tak dalej, ale ja jestem przeciwnikiem, to się nie wtedy się robi biznes. Biznesy się robi we wtorek, jeszcze na entuzjazmie tej wspaniałej znajomości. Znaczy, on nikt nie lubi w trakcie imprezy tej gadki, wiesz, że weź zawodnika na wrzesień, siedem siedem, wiesz, dobry chłopak.
A są tacy ludzie, którzy to robią.
Uuu, są tacy, później nikt nie chce ani ich zawodników, ani z nimi się napić.
Tu się zgodzę z Pawłem, tak nie jest. Jeśli chodzi o matchmaking, czy tam jakieś układanie walk, to, to jest, to nie ma szans, to, to nie masz możliwości, bo to jest inny, inny temat, ale na przykład wielokrotnie spotkałem się i mi się wydaje, że chyba chłopaki też to potwierdzą, jak, no wiesz, na tych afterach, jak wiesz, jak jest tych, tych różnych postaci, tych sponsorów, wiesz, którzy obstawię ci zawodników, tutaj tego dam ci parę złotych na Arnoxa,
Jesteś po gali, chcesz odpocząć, wiesz.
O tak.
zarobimy i tak dalej. I wiesz, wiesz,
To jest
Zapominają jutro.
słuchaj to i powiem ci, jest ich mnóstwo, było ich mnóstwo.
najgorsze, tak.
Doszedłem do takiego etapu teraz. Normalnie już teraz, za przeproszeniem, mam jak w Smarzowskim wesele pana notariusza, za przeproszeniem, jest przygotowana umowa i dodawaj tutaj weź podpisu i tak dalej, a jak nie, to wypierdalaj, nie?